Tropiki Północy. Czyta Chris. Olbrzymia powierzchnia Oceanu Spokojnego jest od tysięcy lat niewyczerpalnym źródłem cząsteczek pary wodnej, które podrywane silnymi wiatrami niestrudzenie podążają w kierunku brzegów obu Ameryk. Te wilgotne masy po przebyciu ogromnych przestrzeni stają u schyłku swojej podróży przed ogromną, wydawałoby się nie do przebycia przeszkodą. Potężne pasmo gór, wznoszące się niczym gigantyczny chiński mur wzdłuż wybrzeży Alaski, Kolumbii Brytyjskiej, Waszyngtonu, Oregonu oraz Kalifornii, wypowiada swoje stanowcze nie zwałom ciężkiego, parnego powietrza i zmusza do wyładowywania wilgotnej zawartości na żyzną i ciężką glebę, dającą początek życia ogromnej ilości lasów, paproci, mchów i traw. Biomasa tego regionu bije na głowę inne części świata, a szybkość regeneracji tej północnej dżungli jest zdumiewająca. Przy opadach sięgających w skali rocznej od półtora do pięciu metrów, wędrowiec na próżno rozgląda się za słońcem. To kraina deszczy. Poniżej Alaski, wzdłuż wybrzeży Kolumbii Brytyjskiej, pierwszy opór oceanicznym wiatrom daje archipelag wysp Haida Gwaii, a nieco na południe od nich ogromną zaporę tworzy Victoria Island. Na Haida Gwaii od tysięcy lat żyją plemiona wsławione budową ogromnych totem poles. To tajemnicza kraina chmur i deszczu. Za nią rozciąga się słynny Northwest Passage, marzenie wielu żeglarzy. Po amerykańskiej stronie strugi wody zasilają bezpośrednio główny ląd. One to karmią potężne lasy Redwood w Kalifornii, których wysokość sięga niejednokrotnie ponad trzydzieści pięter. Średnica ich pni jest monumentalna, a wiek tych kolosów sięga nawet tysiąca lat. Temperatury są tu umiarkowane, nawet w zimie, bo ten sam mur stanowi jednocześnie barierę dla mroźnych wiatrów, jakie wieją po jego wschodniej stronie spod arktycznych terenów Kanady. Tam, ponad preriami, lodowe masy powietrza niepowstrzymywane żadną przeszkodą wędrują tysiącami kilometrów, docierając okazjonalnie nawet do Dallas, gdzie pokrywają lodową powłoką przepiękne wiadukty, wywołując przy tym niemałe zamieszanie mieszkańców tej cudownej krainy zwanej Teksasem. W każdym murze znaleźć można jednak czasem jakąś wyrwę, szczelinę, którą można się przedostać na drugą stronę. Taką szczeliną tutaj stanowi koryto pewnej rzeki. Columbia River podąża w kierunku Pacyfiku i stanowi naturalną granicę pomiędzy Waszyngtonem a Oregonem. Wiatry z nad oceanu wpadające w gardziel jej ujścia dają pole do popisu ogromnej rzeszy fanów windsurfingu, którzy ściągają tu z całej Ameryki.
Wzdłuż rzeki położona jest malownicza autostrada numer osiemdziesiąt cztery, po której, jeżeli byście się dobrze przyjrzeli, pomyka właśnie w kierunku Pacyfiku głodny trucker, zastanawiający się intensywnie, gdzie by tu znaleźć parking dla jego osiemnastokołowego pojazdu. Kierowcą trucka jest Chris, czyli nikt inny niż ja we własnej osobie. Zachwycony urokiem tej niezwykłej krainy, skanuję uważnie wzrokiem wysokie strome zbocza południowej krawędzi kanionu. Mam pewien plan. Zjeżdżam po chwili z autostrady na równoległą do niej wąską drogę, wypatrując pilnie jakiegoś miejsca na wymarzony postój. Wysokie urwiska skał są źródłem ogromnej ilości malowniczych wodospadów, a w moim umyśle zaświtała idea, żeby to właśnie dzisiaj odkryć jakiś niewielki, samotny kanion, którym mógłbym być może dotrzeć do ściany zwieńczonej jakąś malowniczą wodną kaskadą i tam właśnie spożyć nieco spóźniony już lunch. Truki, tropiki północy zachęcają do ich zwiedzania jeszcze jedną charakterystyczną cechą odróżniającą je od tropikalnych podzwrotnikowych braci, mianowicie brak w nich jadowitych węży. Zero, nul, zip, none. Znajduję małą zatoczkę, parkuję trucka, zostawiam za oknem enigmatycznie brzmiącą informację, że wracam za godzinę i ruszam w głąb kanionu. Już wkrótce ogarnia mnie półmrok dżungli. Zwalone drzewa stające się pokarmem dla następnego życia leżą tu wszędzie, a ja z każdym krokiem staję się coraz bardziej, hmm, szczęśliwy. Wysokie, czarne ściany pną się ku górze, a mi przychodzą na myśl słowa piosenki Jacka Kaczmarskiego. Płynie rzeka wąwozem, jak dnem koleiny, która sama siebie żłobiła. Rosną ściany wąwozu coraz wyżej i wyżej. Tam na górze są ponoć równiny. Ściany tego wąwozu nie tylko rosną coraz wyżej, ale zaczynają się zwężać, co uzmysławia mi, że suchą nogą do celu raczej nie dojdę. Zanurzam po chwili buty w niezbyt ciepłej wodzie i twardo zmierzam w kierunku źródła nieznanej mi rzeczki. Wąskie ściany kanionu sprawiają, że w jego przesmyku woda jest głębsza, ale wyjścia nie mam. Albo, albo. Nagle wpadam po pas i syk zasysanego powietrza z moich płuc porusza konarami drzew, hen tam, wysoko na zboczach. Nic to, przeżyję, ale jasna cholera. Moja komórka, już po niej. Brodzę, trzymając plecak, statyw i aparat nad głową. Po drugiej stronie moim oczom ukazuje się mała zatoczka. To koniec podróży. Woda spada kaskadami z góry i tworzy niewielkie jezioro. Jest pięknie. Siadam na ziemi, opieram się o plecak i wyciągam lunch. Jestem w niebie, w raju. Zapominam o tym, że jestem mokry i straciłem narzędzie komunikacyjne. Może przeżyję tę stratę. Raj. Eden.
Pochodzenie tego słowa oznacza nawodnione miejsce. Niektórzy Amerykanie głęboko wierzą, że oryginalny raj był w Kalifornii. Wcale im się nie dziwię. Kalifornia to piękna kraina. Mają podstawy, by w to wierzyć. Po angielsku nazwa raj to Paradise, ale słowo to nie ma korzeni angielskich. Paradise to ogród, a zatem bezpieczne miejsce, odgrodzone od świata natury murem. Takie jest bowiem pochodzenie tego słowa. Staroirańskie słowo paerideza, tak się chyba to czyta, oznaczało ogród otoczony murem. Natura, którą tak wszyscy kochamy, ta dzika, nieskażona natura, to bardzo niebezpieczne miejsce. Pełna śmiertelnych zagrożeń. To otchłań chaosu, który gotowy jest pochłonąć każdego nieuważnego śmiałka. Ukrywa się pod wieloma postaciami. Czasami jest to krokodyl czający się tuż pod powierzchnią wody, albo wilk, puma czy niedźwiedź. Czy niedźwiedź. Jest nim rekin wyczuwający kroplę krwi z kilku kilometrów, czy pyton czyhający na ofiarę. Moment nieuwagi czy beztroski i nasze życie jest zagrożone. Utożsamiamy ją często z kobietą i dlatego powiadamy matka natura, bo daje życie wszystkiemu, co jest. Zapominamy przy tym, że kobieta to także uosobienie chaosu, który niszczy i zabija, czyli selekcjonuje w darwinowskiej ewolucji. Niebezpiecznie jest zadrzeć z naturą. To ona przecież wybiła ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent gatunków, a nie marny i nieefektywny w uśmiercaniu człowiek. Kochamy ogrody, bo pozwalają nam obcować z ujarzmioną, obłaskowioną naturą w obrębie ich bezpiecznych murów. Dzika natura to najbardziej śmiercionośna siła świata, a jak zauważył już kiedyś pewien filozof, śmierć jest procesem trudno odwracalnym. No shit, eh? W średniowieczu budowano zamki otoczono murem i fosą. Zwodzone mosty strzegły dostępu, chroniły nas od tego, co było na zewnątrz. Od niepamiętnych, od niepamiętnych dziejów rodzaj ludzki odgradzał się od tego pięknego, ale jakże śmiertelnego świata. Budował bezpieczne mury, w obrębie których mogły beztrosko bawić się jego dzieci. Niewiele się zmieniło od tamtych czasów. Dzisiaj, podobnie jak i kiedyś, budujemy wielopoziomowe struktury ochronne naszej rzeczywistości, mury w obrębie murów. My, trakerzy, którzy z racji zawodu musimy często wychodzić poza bezpieczne ściany naszych domów i konfrontować codziennie nieznane, wiemy najlepiej, jakie ciepło wzbudza w naszym sercu widok rodzinnego domu, w obrębie którego odpoczywamy po powrocie z zewnątrz. Raj to właśnie taki wymarzony dom człowieka, bezpieczny i otoczony murem, gdzie nawet zwierzęta nie zjadają się nawzajem. Mój mały raj jest z pewnością miniaturką prawdziwego Edenu. Otaczają go wysokie ściany, płynie w nim rzeczka z cudownie przezroczystą wodą, jest mały wodospad, który szumi usypiająco. Brakuje mi tylko Ewy.
Współczesne feministki zarzucają nam, mężczyznom, że stworzyliśmy historię upadku człowieka za pomocą kiepskiej historyjki o słabej, upadłej kobiecie, która ulegając pokusie doprowadziła do wszelkich nieszczęść i teraz obwiniamy ją, kobietę, za wszelkie zło na świecie. Patriarchalny, niedobry świat męskich szowinistów. Co za bzdura. Nawet nie zauważyły, że wąż w tej historyjce uosabia szatana, a temu mało kto się potrafi oprzeć, bo szatan to intelektualista, czyli ten, co ma gadane, najbardziej inteligentny ze wszystkich aniołów, oświecony Lucyfer. Lucyfer oznacza przecież nic innego jak ten, co niesie światło. Strącony z niebios, bo zakochał się zbytnio we własnym rozumie. Ogarnęło go zarozumialstwo i przegiął. Władca niebios pogonił inteligencika. Kobieta, ulegając pokusie takiego przeciwnika, miała w przeciwieństwie do Adama naprawdę niezłą wymówkę. To Adam okazuje się w tej historii dupkiem, który po schrupaniu jabłka z zakazanego drzewa popisuje się z zajebistym charakterem. Ledwo spytany przez Boga, skąd wie, dlaczego jest nagi, odpowiada oskarżająco jednym słowem. Kobieta! To ona, kobieta, którą mi dałeś, skusiła mnie. Jeszcze ukrywa się przygłupów w krzakach, jakby nie wiedział, że wszechmocny Stwórca widzi, widzi przecież przez krzaczory. Trzeba mieć cierpliwość do facetów, co nie? Nie tylko nasz bohater zrzucił winę na partnerkę, to jeszcze obwinił Boga za ten fakt. Ot, prawdziwy bohater. Tu jednak czerwienię się nieco, bo chociaż tyle tysięcy lat później to przypomina mi się nagle, ileż to razy ja obwiniałem za swoje słabości płeć przeciwną i świat, który je nam zesłał. Nie mogę wyjść z podziwu dla człowieka, który tyle tysięcy lat temu opisał tak przenikliwie ludzką naturę. A te niemądre feministki kombinują tylko, jak tu dojebać facetowi, nie rozumiejąc, że zubożają tym istotę prawdziwej kobiety. Mądre, odważne, śmiałe i niezależne kobiety nie cierpiały feministek z tego powodu. Prawdziwa kobieta wie, że facet powinien być partnerem i oparciem dla niej i jej potomstwa, a nie jakimś upierdliwym dodatkiem w życiu. Są mądre inst- mądrością instynktu, a nie intelektu. Po prostu wiedzą. Jakieś sześćdziesiąt milionów lat temu na naszych przodków polowano. Polowały na nich różne latające potwory, pełzające uzębione gady czy inne groźne jaszczury czy węże. Na potrzeby przetrwania nasi odlegli przodkowie wykształcili wzrok. Nie byle jaki wzrok, zajebisty wzrok. Biją nas tylko drapieżne ptaki w tej ewolucyjnej zabawce. Nie tylko mamy rozwinięty doskonale wzrok, to jeszcze posiadamy świetną zdolność rozróżniania kolorów. Długo zajęło naukowcom rozkminienie tego zadziwiającego faktu. Aż wpadli na to, że nasi przodkowie żywili się przecież owocami. Umiejętność rozpoznania dojrzałego owocu za pomocą jego koloru dało nam możliwość wyszukiwania i spożywania soczystych, smakowitych owoców zamiast niedojrzałych twardzieli. Te nowe umiejętności spowodowały znaczny wzrost objętości mózgu, a w związku z tym i wzrost objętości czaszki. Prawie połowę mózgu zajmuje przecież procesowanie wizji.
Razem z powiększeniem czaski, czaszki nastał czas bolesnych porodów. Kobietom powiększyły się co prawda biodra, ale tylko w pewnym zakresie. Potomstwo o tak dużym mózgu wymagało też ogromnej ilości czasu na jego zaprogramowanie. Proces wychowawczy wydłużył się dla rodzaju ludzkiego w nieskończoność. Dla sporej frakcji męskich milenialsów nawet do czterdziestki. Ironia zamierzona. Długi okres ciąży oraz bezradność świeżo urodzonego maleństwa spowodowało, że kobieta w tym okresie potrzebowała opieki, ochrony i poczucia bezpieczeństwa. Nastąpił nieuchronny podział obowiązków. Facet chronił, bronił i zdobywał pożywienie, ginąc niejednokrotnie w starciu z nieznanym, w walce z chaosem. Kobieta chroniła potomstwo. Kobieta strażniczka życia. Ot co? Poruszyłem się, bo coś mnie uwierało w żebra. Ach, żebro. Ciekawe, czy feministki dostrzegły ten nie, niekoniecznie oczywisty fakt, że pierwszy człowiek nie był nawet mężczyzną. Był hermafrodytą, obojnakiem i był cholernie nieszczęśliwy. Stwórca wyjął mu żebro, oddzielając tym część kobiecą, a pozostawił w jego ciele, ciele Adama, część męską. Dlatego mężczyzna i kobieta tęsknią do siebie, by znowu stać się jednością. To jest naturalny stan rzeczy od tysięcy lat. Ktokolwiek spisał upadek i wygnanie z raju, był geniuszem. W tej jednej niedługiej mitologicznej historii pierwszego człowieka zawarty jest taki ogrom informacji, że aż dech zapiera. Przed moimi oczami pojawia się nagle wizja pięknej kobiety. Jej rozchylone lekko usta błyszczą intensywną czerwienią. Ubrana w obcisłą sukienkę tego samego koloru przykuwa mój wzrok. Moja podświadomość mimowolnie rejestruje proporcje szerokości jej bioder do ramion, dostrzega kolor dojrzałego owocu i aprobuje widok. Przymykam powieki, wyobrażając sobie, jak powoli i nieśpiesznie obieram ten soczysty owoc z jego czerwonej skórki. Płonie we mnie tęsknota za jednością, rozpala wnętrze. Moje palce delikatnie zanurzają się w jej włosach, moje usta rozchylają się i opadają chciwie na krwistą czerwień jej warg. Przymykam oczy, delektując się pierwszym kęsem. Kiedy otwieram ponownie oczy, jest już późne popołudnie i czas wracać. Zdjęcia robione o tej porze posiadają pewną magię. Tajemniczość owego czasu na granicy dnia i nocy, określonego w angielskim języku jako twilight, jest urzekająca. Żegnam ostatnim spojrzeniem mój dzisiejszy lunchroom. Tak, czas już opuścić raj. Jesteśmy wiecznymi wędrownikami.
U wylotu kanionu witają mnie niebiesko-czerwone światła policyjnego wozu. Oficer wypisuje coś na kawałku papieru, a ja wzdycham, zastanawiając się, o ile wzrósł koszt mojego lunchu. Oprócz lakonicznej wiadomości zostawiłem przecież jeszcze cztery słowa, które miały zrobić ten magic ratujący mój tyłek. Ale widać tym razem nie zadziałał. Witamy się, a ja mówię pokornie, że warto było dostać mandat za takie widoki. Policjant przygląda mi się i mówi po chwili. A nie przyszło ci do głowy, że inni się mogą martwić o ciebie? Dzwoniłem, ale nie odpowiadałeś. Nie macie parę godzin, a piszesz, że wrócisz po godzinie. Głupio mi trochę, więc milczę. To prawda, facet ma rację. Całe szczęście, że te twoje słowa, Boże, jak tu pięknie, podsunęły mi na myśl, że jednak wędrujesz gdzieś bez poczucia czasu, bo inaczej już by cię dawno szukali, myśląc, że leżysz na dnie jakiejś rozpadliny z rozwaloną głową. Myślę sobie, kończ waś, wstydu oszczędź. Ale zawstydzony mówię tylko I'm sorry, officer, I really am. I dodaję, zasłużyłem na mandat. Przygląda mi się przez moment w milczeniu, po czym podając mi kwitek mówi Yes, you did. Zasłużyłeś. I odjeżdża. Dopiero po chwili patrzę na mój mandat. To kawałek z papieru z napisem One hour, huh? S T. S T to oznacza State Trooper. Niezwykła ta Ameryka. Piękna. Jakże zaskakująca. Czytał Chris.